Halo, Ola.
Hej, uuu.
Gdzie ty mnie zabrałaś dzisiaj? Halo?
Jakaś straszna gra się pojawiła na Roblox. Klikamy play?
Gdzie?
Mogę?
Gdzie masz play?
Na środku ekranu.
Ale ja już tu jestem, ja widzę cię, stoisz. <laughs>
O, dobra, okej, rozumiem. <laughs> To teraz ty musisz na mnie poczekać. O, jestem, hejka!
Ej, <laughs> przepraszam, bo się przewróciłem u siebie.
Co to znaczy, że się u siebie przewróciłeś?
No bo ja kliknąłem już play, tak stałem przed tą, myślałem, że cię patrzysz na mnie i cię dotknąłem przez przypadek i się przewróciłaś na plec.
Nie, <laughs> nie było mnie tutaj.
Aha, okej.
Dobra, sprawdzimy, czym jest ta nowa gierka, co?
Aha, tu są samochody, w sensie mam rozumieć, że ilość graczy? Tak, to jest chyba...
No, nas jest dwójka, Krystian, więc...
Wsiadajmy do tego czarnego sedana.
O! O, ty prowadzisz, ale super.
Ja prowadzę. Jedziemy na wycieczkę, bierzemy Olę w teczkę, Ola królika na ramieniu i będzie zgniatanie nas w jakimś dziwnym miejscu.
Myślałam, że coś z kamieniem powiesz.
Czemu z kamieniem?
Nie wiem, bo kamieniu się rymowało.
Z kamieniu się rymowało. Okej.
Jest strasznie. No wow, ale to było straszne. <laughs> Słabe to było, sorry.
Bo to tylko intro, to tylko logo.
<laughs> Słabe intro.
Alone. Ale nie jesteśmy alone, jesteśmy...
Nie podoba mi się biała obwódka!
My się powinniśmy nazywać Together, Uganda. O, nie mam pieniędzy!
O, mogę coś kupić, ale nie mam pieniędzy.
O kurde, możemy kupić...
A jak zamknąć sklep?
Ola, możemy kupić randomową rzecz.
O, o.
O kurde, muszę podnieść telefon! Znaczy, podnieść słuchawkę. Chwila, czy ja się ruszam?
Krystian, ja nie chcę podnosić. O, cześć.
A czemu ja stoję na łóżku?
O, da się sprintować w tej grze! Da się otwierać szuflady! Baterię.
Idę otworzyć szuflady.
Masz może...
Nic. Bateria! Aha, ale nie mam latarki, dlatego.
No ja też mam właśnie. O! Mam czekoladę chyba!
O, mam latarkę.
Mam czekoladę! <laughs> Mam czekoladę, Krystian!
Jaką? Czekaj, muszę odebrać, bo mnie tu dzwoni.
Hello, kid. You might not know me, but my name is Bill, and I'm the watchman of
O, o. Bill?
Nazywam się Bill.
this mansion. Listen to me carefully, kid.
Mamy go słuchać.
You'll have to turn on the generator soon.
No. Okej, co się stało, Bill?
That's in the basement.
O! Mam latarkę!
Stay quiet, Stacy.
Ja też, musimy włączyć generator, Ola.
The mansion will be losing its power.
Czekaj, czekaj, czekaj.
You do not want to be in the dark, all
A,
Dawaj.
alone.
będziemy tracić moc, w sensie tutaj.
O, o.
I musimy pójść włączyć bezpieczniki jakieś, czy coś tam, czy paliwo, nie pamiętam, nie słuchałem za bardzo. Bo nie chcemy być w środku, kiedy będzie ciemno.
Okej. O, ale jakie ładne widoki mamy za oknem.
Uuu.
A mogę...
Jezu, ile latarek jest! Co ja znalazłem? A, to czekolada, rzeczywiście.
O! O Jezus, Krystian, zobacz, tutaj też jest pokój. Krystian, co zrobiłeś?
Spadło na mnie prawie.
Krystian? No to niech nie spada może! Nie strasz nas.
No co mam patrzeć?
O! Patrz, weź czekoladę, bo ja nie mogę więcej. O, znowu coś podniosłam.
Ola, mam dwie czekolady. Nie, chwila, jest jasna i ciemna. Co to za dyskryminacja? Mam dwie różne czekolady.
Krystian, poczekaj.
Czekam.
Wydawało mi się, że słyszałam jakieś burczenie.
To mój brzuch.
A, no to zjedz coś, Jezus. Chodź, idziemy.
<laughs>
Słuchaj, bądź facetem, prowadź mnie pierwszy, bo ja się boję.
Dobrze, prowadzę cię pierwszy. Jak narobię w gacie, to przez ciebie.
Dobra, ale ja ich nie będę zmieniać. Ile tych latarek? O, co tu są? No ja też chciałam pieniądze, oddawaj.
Pieniądze! <laughs> Nie mogę, no mówiłaś, że ja mam prowadzić. O kurde.
Uuu, hello.
Duże to.
Bardzo duże.
Duże to.
O! No, Krystian, czemu ty idziesz zawsze tu, gdzie ja?
Nieprawda, idź sobie w drugą stronę.
Nie mogę czekolady. Dobra, idę w drugą. Uuu, Krystian, tam są jakieś... Co się stało? O,
Nie jestem pewien, co się stało, ale idę jednak w twoją stronę.
O, mam dwie czekolady! Wow!
Super.
Oj, mam bandaż! Mam apteczkę.
Dlaczego to wygląda, jakby coś było za tymi drzwiami?
No właśnie! Widzisz, że to są takie jakby coś podrapało?
Nie powinienem tam iść. No, rzeczywiście, to nie jest dobry pomysł.
Nie, nie, tam jest duży pies na pewno, dlatego.
O-o. O, aha, piwnica jest zamknięta, musimy znaleźć młotek. Ej, czyli to jest... Czyli to jest trochę, na razie przynajmniej to wygląda trochę jak połączenie Doorsów z taką typową, powiedzmy, Piggy czy czymś, nie?
O! Chciałam powiedzieć, że pigi. <laughs>
No bo tam też, no to jest chyba najpopularniejsza gra na Robloxie, która była, gdzie właśnie szukaj rzeczy. Bandażyk jest, Ola, weź sobie, albo ja wezmę.
Dzięki za pieniądze. Wzięłam już. O, tutaj jest kolejny. O, i pieniądze znowu. Super. A ja nie chcę latarki używać teraz.
To... O, dobra, bandaże działają, myślałem, że nie działa.
Idziemy?
O kurde.
Dobra, idziemy. O! Jezus Maria, przestraszyłam się czegoś. <laughs>
<laughs> O, są szafy. A można... Nie, nie można z nich korzystać.
Pieniądze, pieniądze.
Więcej, o, więcej czekolad nie mogę.
Super pieniądze. Mama, mama, mama.
Mhm. Kolejna latarka.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, tu się nie opłaca nawet kupować tych latarek, bo one tu są na każdym kroku.
To jest prawda.
Bez sensu.
Ale ja nic na to nie poradzę.
Musimy znaleźć młotek, Ola.
Dobra.
Wiesz, jak to się skończy?
Ale to chyba nie tu, tak? Jak?
Na bank skończy się na tym, że nie będziemy w stanie tego. Że nie będziemy w stanie...
Poczekaj, a jak ja odładowuję staminę? Ja jem czekoladę chyba, tak?
Nie wiem, tak mi się wydaje może.
To poczekaj, a gdzie jest... Gdzieś było więcej czekolady, ja to sprawdzę.
Ola, tam jest wejście na strych.
O, czy to znaczy, że mamy iść na strych?
Nie wiem, ale to wygląda źle. Czy ja tu wejdę? O Jezus, tu da się wejść.
<laughs> Jak ja jem to... Tak, jak zmarnujesz staminę, to Krystian czekoladę jesz. Ale bardzo dziwnie to wygląda. O, Krystian, nie idź beze mnie, proszę.
Coś tu... Mam młotek!
A, jest ciemno!
No!
A! Jest ciemno.
No cóż, Ola.
A to nie jest śrubokręt? To jest śrubokręt, Krystian, a nie młotek.
Nie, ja mam młotek, podniosłem młotek.
A gdzie poszedłeś? Na dół?
Na dół.
To czekaj na mnie! O Jezus, o Jezus, o Jezus, ja się boję. Dobra. Otwieraj, otwieraj, ja świecę. Dobra, idziemy na dół.
Uuu.
Uuu.
Szniki.
A czy ja mogę...
O, jest generator! To nie będzie takie proste, nie?
Okej, dobra, dobra. Przestraszyłam się, bo akurat zgasiłam latarkę, bo liczę, że twoja mi starczy. O, a tutaj są rzeczy.
Nie będzie paliwa czy coś, nie?
Na pewno.
Does not have any gas. I must find gas. O Boże, mamy czas, Ola, jakiś.
Krystian, coś idzie.
Na dole jest prąd. Musimy znaleźć gaz.
Gdzie poszedłeś?
Dalej, wzdłuż i w lewo.
Aha, to ty po prostu tuptałeś. Tup, tup, tup.
Tak, to ja tuptałem. Tu, tu, tu. Dawaj, dawaj, bo czas tracimy, no.
Gdzie tu? Biegnę, biegnę, no Boże, przepraszam.
Na dole nam leci czas. Jak spadnie czas, to pewnie będzie pupa.
Ja nie mam żadnego czasu, więc to jest śmieszne.
A, to jest... Nie, przepraszam, to jest bateria. O Boże, tu są miejsca do schowania.
No, więc o co ci chodzi?
Pod C się kuca jakby co.
O Boże, ile tutaj jest tego! To jest jakaś jaskinia, nie podoba mi się to, Krystian.
To nie wygląda.
O, mam!
Jest paliwo, ale jedno wystarczy?
O, coś jeszcze tu leżało. Nie wiem, idziemy, wracamy z tym, nie? Krystian, potrzebuję twojego światła.
O! O nie! Tu nie idziemy, Ola!
O, o. Krystian, ja się wracam.
Dobrze. O, o. O, o.
Nie wiem, gdzie to było. Co się stało? <laughs> To tędy było? Chyba tędy, nie? Halo?
Jakby co, to ja umarłem.
Aha, dobra, a ja uzupełniam generator w tym czasie, więc jest super, Krystian.
Aha. No cóż, ja wykorzystałem swoje życie, żeby pozwolić tobie coś zrobić.
No dobra, ale włączyłam go i co teraz?
Nie wiem, mam czarny ekran, nie widzę nic.
O, zapaliło się światło! O mój Boże, jak dobrze.
Ale to tak ma być, że mam nic nie widzieć?
O!
A nie, mogę zrobić revive!
Ja...
Dobra, robię revive.
Zrób rewiwę, bo ja teraz jestem z powrotem tutaj, gdzie są łóżka. I jest super.
Dobra, zrobiłem revive.
A czy tu nie było więcej rzeczy w szufladkach?
Hej.
Hej.
Czemu słyszałem dziwne dźwięki?
Tu jest latarka kolejna. Nie wiem. Potrzebujesz latarkę?
Aha, ja mam swoje itemy.
O, no to fajnie. Ej, musimy iść do łóżka, było napisane.
A jak przeładować latarkę? Czy sama się przeładuje?
Chyba nie przeładowujesz.
Nie mam ilości.
Musisz chyba po prostu baterię chyba musisz... O, mryga ci twoja i zgasła.
Aha, wiesz o co...
<laughs> Krystian! No.
Wiesz chyba o co chodzi? My chyba jak nabraliśmy tyle tych baterii, to nie miało sensu, bo teraz musisz znaleźć baterię, jak masz pustą.
O co chodzi? O co chodzi? No, możliwe, <laughs> że tak było.
No i co ja mam robić?
No nie wiem, bo napisane, że mamy iść do łóżka i nie możemy iść do łóżka. Może po prostu musimy wyjść? Nie wiem, ale pada za oknem.
Do jakiego łóżka?
No tu są łóżka, nie widzisz? To są łóżka.
No tak, ale no do naszego łóżka, czy do innego łóżka? Do kogoś łóżka?
No tu nas tepnęło, więc raczej do tego łóżka, ale nie da się wejść do łóżka.
Tu następne... A, ciebie tepnęło, bo ja to się zrespiłem tylko.
A, no tak, racja. Dobra, chyba idziemy dalej po prostu. To tutaj były jakieś rzeczy w tym pokoju, z tego co pamiętam, nie? O tak, tutaj była czekolada jedna.
A ja mogę wymienić latarkę na nową? No czekaj, bo mi łazisz przy tej szafce jak... A, o, mam już.
Ja nie wiem, czy to ta lampka tak burczy, czy co?
Bur, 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 bur.
Ale słyszę jakieś takie burczenie, które mi się bardzo nie podoba. Tu też jest łóżko. Krystian, coś pękło, słyszałam.
Ogólnie w piwnicy było nieprzyjemne burczenie, ale nie chcesz zobaczyć czemu.
Okej, dobra. Czyli powinniśmy teraz, Krystian, znaleźć baterię ogólnie, byłoby super.
A nie masz baterii?
No ja nie mam.
Ja też nie mam.
<laughs> Okej.
Skończyła mi się.
No to niedobrze. To powinniśmy poszukać.
Interakto. Co jest? Klikam E i się nie otwiera. Zepsute?
Okej, okej. Ej, ja też nie mogę.
He?
Krystian, chyba coś zepsuliśmy, wiesz. Chyba coś zepsuliśmy.
Chyba coś się w tej grze zepsuło ewidentnie. Bo ja nie mogę kliknąć.
Okej, to jaki jest plan? To jaki jest plan?
Nie wiem, no jeśli wszystko się zwiesiło, to...
Chyba od nowa trzeba. O Jezus Maria!
Jezus.
Dobra, gdzie jest ten telefon?
Tu jest.
Ja po niego pójdę, ale on jest na dole?
Hello, champ. My name is Ryan, and I'm kind of new to the Watchman job, as the
A, masz go na dole.
A, jakiś ochroniarz.
previous Watchman Bill went missing.
Gdzie ty jesteś?
Also, champ, could you help me out? You see, I've lost my family heirloom in the observatory room.
O, tu jesteś. Hej!
Cześć.
Do obserwatorium mamy iść?
Would you mind collecting it for me? I'll owe you a favor if you do.
No pójść do pokoju z obserwatorium. I need to find the amulet.
Dobra, ale pewnie zaraz skończy się światło znowu, bo generator czy coś i my nie mamy baterii.
Ale który to jest pokój z obserwatorium? To jest to, co tu byliśmy?
No ja bym powiedziała... A nie wiem, zobaczmy.
To jest tutaj, co byliśmy? Czy to nie jest? Czy to wygląda jak obserwatorium? Nie wygląda.
Nie, to nie wygląda jak obserwatorium. Mi się wydaje, że obserwatorium to ogólnie się w nim obserwuje rzeczy i powinno być...
No, tu też mogę obserwować rzeczy.
Ale powinno chyba być... A to nie będzie na strychu? <laughs> Nie wiem.
Niom, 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 niom. Tak, czekolada odnawia.
A to nie jest... To nie jest obserwatorium. Okej, dobra. Jakieś dziwne dźwięki słyszę, albo mi się wydaje.
No, ja też nie chcę sprawdzać.
Sama sobie wmawiam, że je słyszę. Okej, okej, okej.
No bo po tej stronie drzwi nie ma.
Nie ma na pewno tutaj nic?
Czy to jest obserwatorium? Nie wygląda jako...
No to wygląda jak... Nie obserwatorium, dobra, nie wiem. Krystian, nie wiem.
Amulet mamy wziąć? Kurde, skąd mam wziąć amulet? Wyczarować?
Krystian, nie wiem, o co chodzi w tej grze, nie rozumiem.
Ja też nie.
<laughs> Jakie obserwatorium? Gdzie? Na pewno nie tu.
No tak to zrozumiałem. W sensie inaczej, mamy znaleźć amulet.
Nie, no było powiedziane. No tak, ale...
To jest podstawowe zadanie, mamy znaleźć amulet.
Poczekaj, a tych drzwi na dole tutaj już nie możemy otwierać, skoro był ten telefon, bo nie mogliśmy wcześniej, zanim nie było telefonu.
A nie wiem, nie próbowałem. Ale obserwatorium zazwyczaj jest w górnych częściach budynku, a nie w dolnych.
Dobra. No dobra, ale zobaczmy. Da się, o, nie możemy tam iść.
A, po prostu.
Okej. Tak. No dobra, daj mi otworzyć szufladki, może będzie bateria. Nie mogę dalej.
Nie mogę dalej.
Okej, dobra, to jest bardzo dziwne, tak.
A, ty też nie możesz, okej. A możemy...
Możesz?
Tu też nie możemy wyjść, nie. Też nie można wyjść głównym.
A tu? Tutaj też nie można. Okej, dobra, to jest bardzo dziwne, co się tutaj wszystko dzieje.
Czyli musimy się nauczyć, nie wiem, pomieszczeń?
Chyba tak. A może obserwatorium jest do tyłu? Właśnie tam chciałam iść, no. Jezu, ja już biegać nie mogę, nigdzie nie ma czekolady.
Może?
Żaden pokój nie wygląda jak obserwatorium.
O, czekolada. Niom, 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 niom.
Czekolada.
O, więcej czekolady.
To wygląda jak bunkier.
Też wezmę. To też nie jest obserwatorium.
Ale to wygląda jak bunkier za tym, za oknem.
Ty, no ja nie wiem, gdzie my mamy iść. Nie rozumiem tej gry.
Musimy znaleźć amulet. Gdzie jest amulet? Nie wiem.
I jak wygląda amulet?
Dlaczego czuję, że obserwatorium... A, może to nie jest takie obserwatorium, jak my myślimy, Ola.
<gasps> A może to jest pokój z kamerami, który jest w podziemiach?
Może to jest właśnie w podziemiach jakieś obserwatorium.
Ale my nie mamy baterii, to jest ten problem. A, poczekaj, a nie mogę zmienić latarki na taką naładowaną na przykład? O Jezus.
Nie, nie możesz właśnie.
A co, sprawdzałeś?
Tak.
A, okej, dobra.
Napisało mi, że mam już latarkę. Wtedy.
Dobra, dobra, faktycznie, faktycznie, tak. O Jezus.
To są standardowe efekty w tej grze.
Krystian, Krystian, Krystian. Nie podobał mi się ten standardowy efekt.
No bo patrz, tu wcześniej było to przejście.
No było, ale było zamknięte.
No to chyba...
No to może tam na koniec musimy iść.
Dobra, zjedz sobie czekoladę czy coś,
Ja mam zjedzoną.
żeby mieć full.
I na razie nie biegnę.
Ja też nie.
Dobra, dobra. Przejdziemy sobie tędy. I tędy idziemy.
Pum, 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 dobra. Jest jakiś żyranol, który pewnie spadnie.
Pewnie tak. Albo coś nam przebiegnie tutaj.
Czemu tam są jakby jajka?
O Jezus. Nie wiem, ale nie podoba mi się to.
Jest czekolada, Ola.
O, o Boże, nie! Krystian, są szafki do chowania. Trzeba będzie się chować.
Nie można w szafach się chować, już sprawdzałem.
Krystian, są takie specjalne, zobacz. Patrz. No, no.
O.
Więc coś tu będzie.
Okej, to już gorzej.
O, tu są baterie, Krystian, jak potrzebujesz.
Mam już baterię, miło, że pytasz.
Dobra. To ja tej nie podnoszę na razie.
Ja mam połówkę. Pum, pum.
U mnie... Poczekaj, tu jest pusto u mnie, to ja muszę iść do ciebie.
Chyba.
Tam u ciebie coś musi być w takim razie, bo u mnie na końcu tam nie ma żadnych drzwi, a ty masz?
A rzeczywiście są takie.
No, mówiłam ci, że są.
No, no, no.
A te jaja to ja myślałam, że to są grzybki, ale faktycznie to są jakieś jajka.
Szczerze? Nie wiem, co mam tu powiedzieć.
O, poczekaj na mnie, bo ty tak idziesz, a jak coś zaraz będzie biegło za mną? No.
<laughs> Na przykład ja. Wiesz, co ja czuję? Że my będziemy tu biegać w kółko.
Ja nie wiem, czy jest kółko, bo u mnie tam się kończył, wiesz?
Że... W sensie nie, chodziło mi to, że będziemy tu uciekać przed jakimś potworem na bank.
No na pewno. Poczekaj, bo to są jeszcze rzeczy.
Bo to...
Dobra, pieniądze.
Dobra.
Pieniądze, super.
Wszystko otwiera.
<laughs> Idziemy dalej, idziemy.
Dobra, spokojnie. Latarka, pieniądze, nic.
Ja coś czuję, że zaraz za rogu nam coś wyskoczy, nie?
No, będzie w gacie zaraz narobienie.
Okej. Kurde, chcę zasunąć...
Jeszcze nie.
No dobra, niech tak będzie. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze jest bezpiecznie.
Jeszcze nie, jeszcze jest w miarę bezpiecznie.
O mój Boże, nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba.
Co tam jest? Nie ma nic.
Nie, po prostu ten długi korytarz.
Tu coś leży.
Co leży?
O Boże, to będzie ten amulet.
O Jezus, jak go podniesiemy, to coś się stanie. Nie, nie podnieś go przez przypadek. Znaczy możesz teraz, ja jestem przy tej, ja się schowam jak coś. Co się stało? O. O, o.
Słyszę ten, ale nie wiem gdzie.
Telefon gdzieś musi tu być. A ja myślę, że tutaj jest telefon w tą stronę.
Słyszę go jakby tu za ścianą.
Nie, dobra. Nie tędy. <laughs> Krystian, boję się trochę. Trochę się boję, trochę się boję, trochę się boję.
Nie, tutaj jest? Gdzie on jest? Czy on na górze dzwoni?
No właśnie nie wiem. Biegnę za tobą. Ja mam wrażenie, że on był pod nami. O, bateria leża. O, o. Albo mi się coś zbugowało. O Jezus, nie mam dłoni w ogóle! Aaa! To jest okropne!
Nie?
Nie mam dłoni jednej. Chyba jesteśmy w labiryncie, Krystian.
No, tak trochę.
Okej, dobra. I pewnie w tym labiryncie już coś chodzi. Na pewno. O mój Boże, jesteś nawiedzony, nawet nie biegasz u mnie.
Nie no, to musi być gdzieś tego, na górze chyba.
Albo pod nami. Nie, to jest pod!
Ale jak pójdziesz pod nas?
Nie wiem, to Krystian, nie wiem, czy tędy w sumie, bo ja tu...
Tu są skrzynki jakieś, których nie było.
Okej, dobra. Tutaj nas nie było faktycznie. Pam, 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 pam.
No tu nie ma nic.
Okej, no to nie tędy. O, to ty byłeś?
Co ta?
O Jezus, to weź mnie tak nie strasz, ja tu zawału dostaję.
Zrobiłem.
Dobra.
Bardzo czy tylko trochę?
No zjedz tą czekoladę i podnieś kolejną.
Ja to samo robię.
Tak? Też kradniesz czekolady?
Pu, pu, pu. Tak. Znaczy nie kradnę.
Dobra.
Wykorzystuję.
No zjedz tą czekoladę, weź ją!
Weź tą czeko.
Dobra.
Ola, tu jest bandaż, wzięłaś?
Ale ja mam bandaż przy sobie, wiesz?
Dobra. To ufam ci w takim razie.
Dobra, czyli się chyba cofnąć musimy? Nie, ja myślę, że my się nie musimy cofnąć. My musimy znaleźć po prostu przejście, tylko to jest labirynt bardzo długi pewnie.
A może trzeba wejść do tajnego teleportu? Ta-da!
Nie, na pewno nie o to chodzi, Krystian, na pewno nie o to chodzi.
Na pewno?
Musimy iść dalej i musimy znaleźć, Krystian, przejście po prostu.
No dobra, no. Idę za tobą. Tylko gdzie mamy iść?
Nie idź za mną, ja chcę iść za tobą, bo ja się boję.
Ale to ty idziesz przede mną przecież.
No dobrze, to ja idę już za tobą teraz.
No bo gdzie? Tu znaleźliśmy amulet, nie? I zaczęło dzwonić. No to tak jakby logicznym wyjściem byłoby iść po prostu dalej, ale my już byliśmy dalej.
Ale nie przeszliśmy tego do końca, bo nie wiemy, którędy iść.
Nie no, w lewo byliśmy, tam było pusto.
Tutaj nic nie było, tak.
Jezu, gdzie my idziemy? Kto to wymyślił?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, to są labirynty.
O Boże, jest jakaś duża szafka.
Bardzo duże. A wiesz co, ja potrzebuję czekolady w sumie, więc by było super.
Jest jakieś giga biurko.
Dobra, tego nie. Naprawdę nie ma!
Jest czekolada.
A jest jedna czekolada.
O.
Aha, i jeszcze ty ją wziąłeś, złodzieju.
Przez przypadek.
Dobra, nic nie szkodzi. To będzie tu, mówię ci.
Tak?
Okej, jednak nie. Albo tu będzie tu, ja ci mówię, bo są jakieś drzewka i inne szafki.
Jezu, ile jest tych szafek.
No bo ta gra tak naprawdę się labirynt nazywa.
Dobra, jak zginiemy, to chociaż pieniądze będą.
O, ja wziąłam czekoladę, dobra, super. Zjem ją od razu.
Tu jeszcze czekolada leży na wierzchu. Jakbyś chciała.
Dobra, dobra. Okej.
Jeju.
Gdzie na wierzchu leży? Jestem ślepa.
No tu.
O, pękło.
Na szafce.
A, widzę ją. Faktycznie jest. Plup.
No i skąd mam wiedzieć, gdzie mam iść?
No ja bym tędy poszła.
A tu są drzwi jakieś.
Są drzwi? To chodźmy do drzwi w takim razie.
Ale drzwi są zamknięte.
A, no to nie idziemy do drzwi może.
No czekaj, przejdę się do końca, ale tu chyba nic nie ma. Nie, tu nie ma nic, to jest ślepy zaułek.
Okej, dobra, czyli nie tędy. Dobra, dobra, dobra. Ja się cieszę, że my dalej światło mamy.
Nie tędy.
To jest super.
Światło to dalej jest w domu.
Czyli tędy. Okej, okej.
To będzie randomowy gdzieś. W sensie głupie jest to, że my go słyszymy stąd, nie? A on jest gdzieś zupełnie indziej.
Mhm.
A ja się dziwię, że komuś się w ogóle chce tyle dzwonić. O, to nie jest tu, gdzie byliśmy? Nie, bo tu nie są pootwierane szafki.
Nie, bo dlatego ja otwieram, wiesz, co jakiś czas.
Ale tu też jest ślepy zaułek. A nie, jednak nie.
Nie, tam chyba skręt jest. No właśnie, właśnie.
Jest jakiś jeden randomowy skręt. O, coś jest, pa!
Może tędy? O mój Boże, i tyle tego szukaliśmy!
Gdzie jest ten Drindron? Ale nie... Aha, na górę musimy wyjść.
Nie wiem. A, bez kitu. Poczekaj, a tutaj... Aha, no dobra, w sumie nie ma sensu otwierania szafek nawet na razie.
O Boże.
To są drzwi. O, a my jesteśmy w...
O, to jest tak jakby jakieś mega giga wielkie.
O, jesteśmy w obserwatorium! <laughs> Hurra! Po 5 latach.
Odbieram.
Okej, Stacy chyba... O. Krystian, bo nie mamy światła.
Co to za rzecz?
Krystian, to biegnie na nas!
O kurde.
Nie podobało mi się bardzo.
O kurde. To be continued, czyli przeszliśmy pierwszy epizod.
To jest cała gra!
Ja myślałem, że będzie więcej potworów.
Przepraszam bardzo.
Jeden mnie zjadł.
Przepraszam bardzo. Bardzo mi się ta gra nie podoba. Jest słaba strasznie. <laughs>
Na 10 tysięcy lajków będzie drugi part.
Przepraszam, beznadziejna jest ta gra. O mój Boże! Ja się tu spodziewałam, nie wiadomo czego. Dlaczego to ma taki hype? Ta gra jest bez sensu. O Boże. <laughs>
Jakby, w sensie no, nie ukrywając, ja też spodziewałem się czegoś więcej, szczerze mówiąc.
Ja nie mogę. Dobra, wiesz co? <laughs>
Napisane było, że za 10 tysięcy lajków, nie ma lajków, co prawda, tylko favorites, nie? Ale jest już 50 tysięcy i dalej nie ma drugiej części.
Słuchaj. Jeśli drugi chapter nie będzie miał czegoś wow, oprócz tego potwora, jakichś nowych mechanik czy czegoś, to ja nie wiem, czy mi się ta gra będzie podobała, <laughs> szczerze.
To będę spał. <laughs> No cóż, zobaczymy, co wymyślą więcej. Ja też myślałem, że będzie więcej potworów, uciekania i tak dalej, ale jednak nie.
Jednak nie.